Zostajemy ładnie. Chodź. Siad. Chodź. Do mnie. Tu, już. Tu do mnie. Tak jest. Noga. Noga. Popraw. Idziemy. Hop. Tu. Stój. Siad. Hop. Zostań. Siad. Zostań. I teraz powolutku naprzód. Szagi. Naprzód. Szagi. Już idziemy. Powolutku. Tak jest. No, naprzód. Nie, nie, nie. A nie omijamy tej oponki. Jeszcze raz. Hop, hop, hop. Tak jest. W drugą stronę. Nie, w drugą. Tu, szagi. Szagi w drugą. Obróć się, tak? Tak, obracamy się. Obracamy się. Szagi. Już, już, już. Wiem, że jest ciężko. Spróbuj. Jeszcze spróbuj. Wiem, że umiesz. Szagi. Obróć się. Ładnie obracamy się. Obracamy się. No już. Szagi. Szagi. Jeszcze raz. Już. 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 Pomóc ci? To chodź. Ale powolutku. Powolutku. Czekaj. Już ci pomagam. No. Powoli, powoli, powoli. Chodź. Powoli, chodź. Powoli, powoli. Ale łapki, łapki, łapki. Nie bój się, przemieniaj. Ja wiem. No. Jeszcze raz. Tu, ale łapki, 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 łapki. Jeszcze kawałek. Jeszcze, nie, dobra. Chodź, chodź. Hop, zejdziemy. Tu. Tak, i jeszcze raz. W drugą stronę. W drugą. Hop. Hop. Tak jest. Hop. Jeszcze raz. Hop, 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 hop. <laughs> Ale chodź, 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 chodź. Chodź, łobuzie. Chodź. Noga, już, chodź. Tak, nie, noga, noga. Tu, tu, tu. Popraw, popraw. Popraw nogę. Siad. Zostań. Noga. Noga tu, tu. Siad. I równaj do tyłu. Nie, nie. Do tyłu, równaj.
Do tyłu, do tyłu. Fek, fek, jeszcze. Nie, nie obracamy się. Jeszcze raz noga. Popraw. Szybciutko. Tak jest. I do tyłu idziemy. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie. Ale czemu przyspieszasz? Idziemy do tyłu. Do tyłu. Jeszcze raz noga. I idziemy do tyłu. Nie, jeszcze raz noga. Noga. Idziemy. Noga do tyłu. Nie. Równo, skup się. I równaj. Tak jest. Siad. Zostań. Noga. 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 Już. Tu, tu. Siad. Zostań. Hop. Hop. Zostań. I idziemy. Ładnie. Tak jest. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie, nie, idziemy, idziemy. Ja wiem. Idziemy. Idziemy. Wyższa oponka. Śmiało. Tam była taka sama ta żółta. Chodź. Tak, nie, nie. Jeszcze raz, chodź, jeszcze raz. Je. Hop, hop. Hop. No, ale z życiem. Hop, już. Hop. Tak. Hop, już. Chodź. Tu, tu, Szagi. Hop. Tak jest. Nie. <laughs> Ty, ty, głupol, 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 głupol. Już, już, już. Siad, siad, już. Spokój, spokój. Siad. Ja wiem, że głupoty są najlepsze. Tak, tak? Tak, głupoty są najlepsze. He, zostajemy, zostajemy. Tu do mnie chodź. Siad. Tak jest, tak jest. Ty morderco mały, ty kochany. Tak jest. Noga. Tu. Siad. Tak. I noga. Już, chodź. Tu. Noga, noga. Noga. Tu. Hop. Hop. Zostań, zostań. Czekaj. Czekamy. I idziemy powolutku. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Widzisz, ta żółta jest taka sama. I już, idziemy, idziemy, idziemy. Tak, rozpędem. O właśnie. O to chodziło. Tak jest. Hop, ślicznie. Chodź tu, chodź tu. <laughs> Ha, ha, ha. Chodź tu, łobuzie. Tu, tu, tu. Hop, hop, tu. Hop. Tak jest. Jeszcze raz. Tu chodź, tu chodź. Szagi. Tu, szagi, tu. Hop, hop. Tak jest. Tak, tak. Ojej, ojej. Hej, no buziaczek był. Buziaczek. Już, już, już. Już, już, już. Tu chodź, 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 chodź tu do mnie. Tu, siad. Tak. Jeszcze raz tu do mnie. Siad. Tak. I noga. Już. Noga, noga. Tak. Szagi.
Tu. Siad. I równaj. Już. Teraz spokojnie. Tak. Hop. Noga. Hop. Zostań. Czekaj. Czekaj. Hek. A ja mówiłem? Mówiłem, żebyś szedł? Jeszcze nie. Do mnie chodź. Tak jest. Idziemy. Idziemy. Nie, ale po co? Czemu o tą oponkę cały czas omijasz? Jak jest... Zobacz, jak jest dobre tempo, to normalnie przejdziesz. Tak? Jeszcze raz, chodź. Od początku. Tak jest. Hop. Tak, bardzo dobrze. Idziemy, śmiało. Spokojnie, chłopie. Spokojnie, idziemy, idziemy. Nie, nie, nie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tak. Hop. Hop. I idziemy. Tak jest. Śmiało, śmiało, śmiało. Z życiem, życiem. I już, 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 już. Idziemy. Tak jest. Bardzo dobrze. Tak jest. <laughs> Haha. Widzisz? <laughs> Ojej, jak to się cieszy. Ojej, udało się. Udało się. A co? A co? No już, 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 już. Już. Nie kręcimy bączków. Już nie kręcimy, już nie kręcimy bączków. Już. Już, już. Się cieszysz? Się cieszysz? No pięknie, no pięknie. Chodź, chodź, chodź. Już, już. Chodź. Jeszcze raz, jeszcze raz. Hop. Jeszcze raz. Już. Jeszcze raz. Tak jest. I oponki. Hop, hop, hop. Tak jest. Idziemy, ale spokojnie. Tak? Nie, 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 nie. Ale spokojnie tylko. Ostrożnie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Hop. Tak jest. Tak jest. Idziemy. Nie, nie, nie. Jeszcze raz. Idziemy. Jeszcze raz. Hop. Tak jest. Idziemy. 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 Tak jest. Idziemy. Ślicznie. Tak jest. O to chodzi. No, a ta ostatnia? A ta ostatnia? Jeszcze raz. Od początku. Już. Naprzód. Jeszcze raz. Już, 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 już. Hop. Hop. Stój. Zostań. Czekaj. I do mnie. Do mnie, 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 do mnie. Tu. Tak jest. I zameldowanie. Siad. Siad.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Spokojnie, ślicznie, ślicznie. Tak, tak, bestia ty. Nie! Tu. Wskoczysz jeszcze raz? Skoczysz? Co? To zrób. Hop! Już, hop. Przeskakujemy. Hop, hop. Tak jest! A teraz tunel. Chodź. Tunel. Tu, tu, już, tunel. Nie, nie góra. Chodź, tu chodź. Tunel, już, tunel, tu, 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 Szagi. Nie, nie, nie głupol. Nie, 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 nie. Uspokój się. Spokojnie, spokojnie. Na dół, na dół, na dół, tak. I tunel, tunel proszę. Tu tunel, tak jest, tu, tu, tunel, tu, nie, Szagi, Szagi. Tunel ładnie. Szagi, nie, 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 nie. Chodź jeszcze raz. Najpierw tu, duży, tu chodź, Szagi. Do mnie chodź, do mnie chodź, nie. Chodź tu do mnie. Nie, tu, tu chodź. Ale co, spodobały ci się oponki tak bardzo, tak? Tak bardzo, tak? No dobra. Przejdź do końca i jeszcze raz tu chodź. No, jeszcze jedna. Tak jest. I tu chodź, chodź do mnie. Szagi. Chodź, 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 chodź. Chodź, tu chodź, tu, hek, tu chodź, noga, noga, hek. Tu, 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 tak. Tu, tu, naprzód, tak jest. Jeszcze, tu chodź do mnie, do mnie chodź. Szagi, do mnie chodź. Szybciutko, nie. <laughs> O Jezu. A co ty tak zaskoczyłeś dzisiaj? Te, te. Akrobata? Nie, siad. Siad. Wariu. Wariu. Siad. A kuku. A kuku. Tak jest. I przysiady porobimy, tak? Hop. I jeszcze raz. Siad. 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 I na dół. Siad. Tak jest. Wariuj. Ładnie wariuj. Zostań. A kuku. A kuku. Tak jest. Tak jest. Idziemy. Idziemy. Idziemy do tyłu. No, ale tu, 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 tu. Idziemy do tyłu. Powol- nie. Tu, tu, tu. Powolutku, powolutku, powolutku. Nie, nie. Za dziki dzisiaj jesteś. Za dziki, za dziki. Spokojnie. Halo. Tak jest. Noga. Noga. Już. Noga. Tu. Tak. Popraw do tyłu. Noga. Popraw. Noga. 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 Noga.
Siad. Noga. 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 Popraw, popraw. Popraw. Tak jest, noga. Noga, popraw. Popraw, popraw. Tu. Jeszcze raz noga, popraw. Popraw. Jeszcze raz noga, popraw. Popraw. Tu. Tak jest. Popraw do przodu. Siad. Tak jest, zostań. Patrzymy, halo. Skupiony, skupiony, skupiony. Zostajemy.